O godzinie dziesiątej trzydzieści zespoły co trzy minuty tak naprawdę, czyli jeden zespół startuje, kolejny zespół zapraszam do tego, żeby odebrać na dzisiaj wszystki rozkaz, tak? Bo po żołniersku każda drużyna dzisiaj otrzymuje rozkaz, kartę gry, krótko mówiąc, e, trasa jest dłuższa niż w zeszłym roku. E, dodaliśmy dodatkowe trzy punkty. Zadania są częściowo podobne do tych, które realizowaliśmy w zeszłym roku, e, ponieważ chcemy... Sama gra jest o bohaterach Walk o Kołobrzeg. Chcemy też ich upamiętnić w sposób szczególny, nie tylko poprzez to, że uczestnicy spacerują w te miejsca, które w znaczący sposób dzisiaj są w naszej pamięci, czyli pomniki, może jakieś tablice i tak dalej, poświęcone żołnierzom z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, ale również e, za, drużyny e, między innymi w niektórych miejscach będą e, zapalać symboliczny znicz i stawiać właśnie pod pomnikiem, tablicą. E, Są jeszcze zadania zręcznościowe, ponieważ e, są grupy rekonstrukcyjne, także niektóre punkty są, krótko mówiąc, osobowe, gdzie będą drużyny miały do wykonania jakieś zadania.
Ile grup bierze udział w dzisiejszej grze? Zainteresowanie jest duże z tego, co wiem.
Tak, mimo, mimo no, tego, co jest wokół nas, czyli pandemii, oczywiście cała gra w reżimie sanitarnym się odbywa, ale mamy dwanaście drużyn, no pięćdziesięciu uczestników, tak? Nie chcieliśmy przekraczać, także tak się wszystko złożyło, że wszystkich chętnych e, mogliśmy przyjąć, także cieszymy się, że jest tak duże zainteresowanie.
Wiedza historyczna tu od uczestników no, jest wymagana, prawda, i wręcz wskazana.
Wręcz wskazana tak, natomiast powiem, większość uczestników, która z nami się, no powiem, i bawi, i, i, i chce poszerzać te wiadomości, właśnie jest z nami od już wielu gier, to są uczestnicy wielu wydarzeń o podłożu historycznym, bo są dzieci, jest młodzież, są dorośli, którzy, można powiedzieć, są blisko muzeum, także wiedzą, że, że do muzeum można przyjść, rzeczywiście te wiadomości, krótko mówiąc, gdzieś odnaleźć.
Pierwszy raz bierzecie udział w takim wydarzeniu?
Tak, pierwszy raz bierzemy udział.
A dlaczego chcecie wziąć w tym udział? Co was tu interesuje najbardziej?
E, tak naprawdę to y, jesteśmy harcerzami i po prostu y, jeden, jeden, z, jeden z naszych kolegów ma tatę, który to organizuje i nas tat, jego tata nas do tego zachęcił i, i po prostu przyszliśmy z, wczoraj, wczoraj też byliśmy na tej części w muzeum i, i, i stwierdziliśmy, że spróbujemy.
Interesujecie się historią? To jest wasza pasja?
Tak, bardzo się interesuję historią. Szczególnie
To rodzice zarazili, dziadkowie? Jak to się stało, że ta historia taka ciekawa się stała?
no tata ba- najbardziej mnie zaraził, bo zbierał modele samolotów.
Bierzemy prawie w każdej, która się odbywa.
A, czyli już jesteście wprawieni, można powiedzieć.
Tak.
To co was skłoniło do tego, żeby wziąć w tym udział? Co wam się w tym podoba najbardziej?
No taka miła zabawa, ale też rywalizacja trochę.
No i no fajnie można się zintegrować. Tak jak teraz jest ta kwarantanna, żeby sobie pochodzić chociaż.
Jesteś pasjonatem historii chyba, prawda? Skoro bierzesz w tym udział?
Tak.
Kto cię zaraził tą historią?
No nie wiem, urodziłem się osiemnastego marca, więc może to dlatego. Sama gra jest fajna, że chodzi się po mieście, no zdobywa się nowe informacje, dowiaduje się nowych rzeczy.
Mama e, też bierze udział razem z synem zawsze?
Tak, zawsze go wspieram. Tak, ponieważ syn jest bardzo taki tutaj zaawansowany i w wiedzy historycznej, wszystkich wydarzeniach, jakie się dzieją, czy w Kołobrzegu, czy, czy gdzieś w pobliżu, to zawsze musimy być na takich <laughs> wydarzeniach.
Czyli to syn zaraził mamę trochę tą historią.
Tak, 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 tak. Mama musi tutaj podążać za synem cały czas, więc nasze życie się, życie trochę kręci koło historii cały czas.
My należymy, y, poza uniwersytetem oczywiście, należymy też do y, koła historycznego przy y, Kole Miłośników Muzeum Oręża Polskiego. I bierzemy w grze y, miejskiej udział już po raz trzeci. No jest to nie tylko pouczające, ale jest to dla nas zabawa, no co dużo mówić, nic się nie dzieje. A tutaj takie przyjemne. Wczoraj mieliśmy taki dzień w muzeum, rozwiązywaliśmy krzyżówki i inne rebusy.
Czyli można powiedzieć, panie są w pełni przygotowane i niezestresowane chyba.
No, traktujemy to raczej tak e, lekko i z przyjemnością, jako e, też pewien rodzaj rozrywki i e, też nauki, bo zawsze coś z tego wynika i coś tam się zapamięta. Poszerzamy swoją wiedzę o e, wyposażeniu wojska, o a, e, tych wszystkich sprzętach bojowych. No i to też jest e, przyjemne z pożytecznym po prostu.
Tak, traktujemy to jako zabawę, naprawdę fajną zabawę i możemy tylko namawiać, żeby więcej osób przychodziło.
Trzeciego wieku, bo nie
Tak.
I, i młodsi, i starsi, tu nie ma, e, prawda, żadnych.
Nie ma i a szkoda, szkoda, dlatego że to jest bardzo fajne do, dowiedzieć się czegoś więcej o swoim mieście. Dziękuję.
Zwłaszcza w tym czasie teraz, bo teraz dużo osób siedzi w domach, boi się wyjść, no ale nie ma się czego bać, trzeba wychodzić i być...
No trzeba być ostrożnym, ale, ale, ale trzeba, żeby też psychicznie nie siadać. A poza tym ten kontakt z młodymi też nas jakoś tak yy, wprawia w lepszy nastrój.
I I tak jakoś dodaje nam też wigoru więcej.
Dzień dobry, Łukasz Gładysiak, Muzeum Oręża Polskiego. Dzisiaj jest zupełnie w innych okolicznościach niż zazwyczaj.
Jakim pojazdem my się dzisiaj poruszamy?
Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy właśnie w tej chwili oryginalnym Dodge'em W C pięćdziesiąt jeden produkcji amerykańskiej z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Jeżeli Państwo obejrzycie fotografię żołnierzy walczących o Kołobrzeg, taka maszyna, dokładnie taka sama, została uwieczniona przez Józefa Rybickiego na fotografiach wykonywanych na odcinku obsadzonym przez czwartą Dywizję Piechoty. A po wojnie Dodge plus armaty przeciwpancerne czterdzieści pięć milimetrów były pierwszymi polskimi pojazdami, które objęły mm, służbę na terenie Kołobrzegu, więc no, ciężko wyobrazić sobie bardziej kołobrzeską maszynę niż ta.
No dobrze, bo dzisiaj zapewne bylibyśmy na plaży, odbywałby się bój o Kołobrzeg, ale po raz drugi on się odbyć nie może, wiadomo z jakich przyczyn. Ale wy nie poprzestajecie, bo wydarzenia e, zorganizowane są na terenie całego miasta. E, co tu dzisiaj się dzieje w mieście?
Dokładnie tak. Dzisiaj drugi dzień historycznej gry miejskiej Bój o Kołobrzeg tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Takiego przedsięwzięcia, które możemy w realiach pandemii zrealizować w sposób bezpieczny, zgodny z wytycznymi rządowymi. dziesięć punktów na terenie miasta, wielka plenerowa lekcja historii, dwanaście drużyn, które przemieszczają się oczywiście w odpowiednich dystansach od siebie, nie spotykają się wszystkie razem, a poznają dzieje miasta poprzez konkretne wybrane przez nas lokalizacje, czyli odwiedzają miejsca pamięci, odwiedzają miejsca, w których znajdują się jeszcze budynki z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i wcześniejsze. Właśnie podjeżdżamy pod wieżę ciśnień. Jeden...
Pierwsza grupa rekonstrukcyjna.
Dokładnie tak. Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej Rega, nasi przyjaciele i sojusznik, który zawsze się pojawia w czasie naszych wydarzeń, ale także pod dworcem kolejowym czeka Stowarzyszenie Historyczno-Fortyfikacyjne Przedmoście Piła. Mamy Bałtyckie Stowarzyszenie Miłośników Historii Perun, które obstawia pojazdy stojące na placu ratuszowym, więc rzeczywiście żołnierzy w mundurach pierwszej Armii Wojska Polskiego widać. Zależy nam na tym, żeby w ten weekend rocznicowy oddać hołd walczącym w czterdziestym piątym roku, ale także, żeby zachęcić mimo tych trudnych czasów do wyjścia z domu i do edukacji plenerowej, edukacji historycznej.
Ruszamy spod pierwszego punktu, jedziemy dalej. Co jeszcze nas czeka w mieście? Co możemy zobaczyć?
Przede wszystkim w ramach gry zorganizowaliśmy otwarte Muzeum Techniki Wojskowej, tak zwane, czyli część naszych eksponatów wyjechała na teren Kołobrzegu. Na placu ratuszowym Su pięćdziesiąt siedem, motocykl D K W N Z trzysta pięćdziesiąt na jeden z czterdziestego piątego roku, armata pułkowa wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem na trzydzieści dziewięć. Oryginalne sprzęty, które były używane w czasie walk na Pomorzu w czterdziestym piątym roku. Jedziemy pod dworzec kolejowy, kolejną bardzo ważną lokalizację dla historii walk o Kołobrzeg. O dworzec, o parowozownię toczyły się zacięte walki, oczywiście z udziałem polskich żołnierzy. Tam czekają na nas dwie armaty przeciwpancerne, również oryginalne, z czego jedna, ta muzealna, To jest armata kołobrzeska. Ona została pozostawiona po walkach w mieście i przez pewien czas stała na pomniku, pierwszym pomniku upamiętniającym polskich żołnierzy, a tym pomnikiem była latarnia morska, o tym też warto, warto pamiętać. Tą armatę ożywiliśmy dziesięć lat temu, teraz będzie można zobaczyć, jak ona prezentuje się w pełnej krasie. Zresztą również rekonstruktorzy w mundurach, którzy wcielają się w rolę obsługi tych armat i uczestnicy gry, którzy muszą wykonać działoczyny, czyli te czynności, które sprawiły, że armata będzie strzelać.
Mieszkańcy wiedzą o tym wydarzeniu, mogą tutaj przychodzić, e, zadawać pytania, oglądać sprzęt.
Tak, oczywiście i widzimy, że zainteresowanie tego typu działalnością jest bardzo duże, bo widzimy przede wszystkim całe rodziny. To nas bardzo cieszy, ponieważ to jest też takie przedsięwzięcie w przeciwieństwie do inscenizacji, w których możemy wejść w interakcję intele- jakby intelektualną i indywidualną z ludźmi, którzy mają naprawdę wielką pasję. Musimy pamiętać, że większość osób, która przyjeżdża do Kołobrzegu w mundurach Pierwszej Armii Wojska Polskiego, to są ludzie, którzy albo mają za sobą historie rodzinne związane z tą formacją, albo po prostu czują się w, obowią- w obowiązku upamiętnić tych, którzy dali początek polskiemu Pomorzu, więc mają zawsze wiele do powiedzenia. Co ciekawe, sami mieszkańcy często objawiają nam takie historie swoje rodzinne, które są tą wartością dodaną do przedsięwzięć muzealnych, dzięki czemu no, to wszystko spaja się w jeden wielki, piękny obraz, oczywiście związany z hołdem dla naszych żołnierzy.
Zmierzamy teraz do kolejnego punktu. Jakiego?
Przede wszystkim jakby finałem naszej gry takim merytorycznym jest przejście ze stanu wojny do stanu pokoju. To jest pewien, pewna zapowiedź projektu, który będziemy realizowali w niedalekiej przyszłości, związanego z czasami pionierskimi. Musimy pamiętać, że bitwa o Kołobrzeg dała solidny fundament pod polskie miasto, pod jego polską historię, ale też, żeby ta historia mogła się zadziać, musieli pojawić się ludzie, którzy ją urzeczywistnili. I jedną z grup zawodowych, która w Kołobrzegu jest wpisana na stałe, są rybacy. I dlatego jeden z punktów poświęciliśmy już niekoniecznie okresowi wojennemu, ale tymczasem już powojennym, czyli wiosna czterdziestego piątego roku do miasta zmierzają przede wszystkim Kaszubi, którzy dają początek polskiej społeczności rybackiej, no i oczywiście zaczynają czerpać z darów morza. To jest taki ciekawy epizod w naszej historii, epizod troszkę niedoceniany, może też delikatnie zapomniany. My w muzeum próbujemy go przypominać na różne sposoby. Przygotowujemy się do dużego projektu eduka- edukacyjnego związanego właśnie z rybakami Bałtyku, tak jak to nazwaliśmy, i z pionierami rybołówstwa w naszym mieście. Michał Ostrowski z gryfickiego Mohorta no jest największym specjalistą, jeśli chodzi o tematy rybackie w naszym regionie. Poprosiliśmy go, żeby włączył się do gry, no i właśnie do niego zmierzamy. Chcemy, żeby mieszkańcy zrozumieli, że osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, dzień, w którym zakończyły się walki o miasto, był pierwszym dniem polskiego Kołobrzegu. Był tym dniem, w którym narodziło się miasto, które znamy dzisiaj, w którym dzisiaj funkcjonujemy, żyjemy.
Dlatego ten element pionierski się pojawia i on jest niejako zwieńczeniem, zresztą nie bez powodu ulokowaliśmy to stanowisko w punkcie, w którym bitwa o Kołobrzeg tak naprawdę się skończyła, bo musimy pamiętać, że właśnie latarnia morska i falochrony to był ten ostatni, po pierwsze, punkt oporu niemieckiego na terenie miasta w marcu tysiąc czterysta piątego roku, a po drugie to był ten punkt, w którym biało-czerwona flaga załopotała na dobre, no i do dzisiaj choćby na maszcie przy pomniku ze Ślubin się znajduje.
Dzień dobry, nasz ostatni przystanek pod latarnią morską i Michał Ostrowski dzisiaj w jakim stroju?
To jest strój rybacki, noszony tak przed wojną, jak i przez osadników polskich już po wojnie, przez tych, którzy docierali tutaj do Kołobrzegu po to, żeby albo kultywować te tradycje rybackie gdzieś z Kaszub, albo z centralnej Polski, po to, żeby się tych tryb, tradycji rybackich uczyć w sposób trochę inny, bo część tych ludzi, która tutaj docierała, to byli ludzie, którzy znali się na rybołówstwie, ale znali się na rybołówstwie bardziej jeziorowym i rzecznym, czyli taki podstawowy ciuch, ciepły sweter, bo wiadomo, że marzec i zimno, skórzany płaszcz, wysokie buty, czapka charakterystyczna, szyprówa na głowie albo muca, jak mówią Kaszubi. No i taki zestaw podstawowy, czyli koszyk wiklinowy, w którym mam siatkę, siatkę łososiową, bawełnianą, barwioną korą dębu, także wszystko tak jak powinno się, tak jak powinno wyglądać to w mniej więcej tym okresie. To jest taki punkt, w którym będziemy mówili w kilku słowach o kulturze morskiej tak zwanej i o samych rybakach, o tym, jak oni żyją, jak się zachowują, jak żyli i się zachowywali dawniej, co robią teraz. Będziemy tutaj śpiewać, także mam nadzieję, że młodzież jest otwarta na śpiewanie i pośpiewamy sobie jakieś morskie opowieści, morskie pieśni.
No właśnie, bo na młodzież czeka tutaj zadanie. Jakie zadanie konkretnie?
Ja oczekuję, że młodzież, specjalnie dla mnie, dla rybaka, starego rybaka, jak to kiedyś mi na plakacie napisali, e, zaśpiewają jakąś morską pieśń. Nie musi to być koniecznie szanta, może to być inna pieśń, która będzie się odnosiła do, e, do tradycji morskich, ale myślę, że jeżeli tutaj lokalsi, no to na bank coś znają.
Tutaj sam e, dzisiaj pan jest.
No jestem sam w otoczeniu licznych turystów, zaczepiany raz po raz pytaniami, co tu, co tu się dzieje i co tutaj tak, tak naprawdę robimy, ale faktycznie stoję na falochronie wschodnim. Troszeczkę wieje, no ale jak ktoś się urodził nad morzem, to mu to w żaden sposób nie przeszkadza. <laughs>
Czyli się interesują, e, dociekają, o co tutaj chodzi, e, pytają się, chcą trochę tej historii poznać.
No to są takie dwie szkoły, no, chyba nie wszyscy do końca rozumieją, co my tutaj robimy, yy, natomiast no, część turystów yy, omija szerokim łukiem, lekko zdumiewa- ze zdumieniem patrząc na to, na, na, na faceta, który wygląda jak sto lat temu. Yy, no ale są i też tacy, którzy podejdą, zapytają, zaczepią, yy, zrobią sobie pamiątkowe zdjęcie, także myślę, że gra miejska działa na wielu pułapach i wielu etapach.
Mamy nadzieję, że będzie się to rozwijać i coraz więcej ludzi będzie się tym interesować.
To jest bardzo dobry pomysł na poznanie historii, fajny pomysł na, na przejście się po mieście, Jak najbardziej. No, no musimy, no, sporo lat minęło od czasów czterdziestego piątego roku. Musimy cały czas tą historię sobie przypominać, kultywować i pamiętać o tych, którzy raz, że walczyli o Kołobrzeg, a dwa, o tych pierwszych osadnikach, którzy tutaj docierali i tak naprawdę budowali miasto od początku.
No nie ma lepszej historii niż żywa historia, prawda? Nie taka czysto teoretyczna, jak to na lekcjach, daty, teoria i koniec.
Ja to zależy od podejścia. No najfajniejsze to jest ta zawarta w książkach. To <laughs> z tego czerpiemy, ale faktycznie żywe lekcje historii, gry miejskie, festyny, inne tego typu formy działania, działania rekonstrukcyjne to są takie haczyki, które, e, które bardzo często potrafią zaczepić kogoś, kto historią się nie zajmuje, nie interesuje, bądź też może nie trafił z nauczycielem w szkole, no bywa przecież. E, no i to jest taki haczyk, ktoś popatrzy na, na chłopaków w mundurach, na, na sprzęt wojskowy jeżdżący, e, czy nawet na, na takiego cywila jak ja, to zawsze po paru pytaniach może sięgnie gdzieś najpierw na jakiś, do jakiegoś filmu w internecie, a potem zacznie czytać i, i, i tą historię przesiąknie.
Jest to punkt B na trasie. Jest to wieża ciśnień i drużyny mają za zadanie ułożenie puzzle. Oryginalne zdjęcie z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Powiem, że sam próbowałem ułożyć te puzzle i nie jest to łatwe zadanie. Na chwilę obecną jedna z pierwszych drużyn ułoży, udało się jej ułożyć w minuty pięćdziesiąt sekund. Jest to bardzo dobry czas.
Dobrze, i tutaj są, rozumiem, e, zbierane punkty. Zapisujecie coś?
Tak, czyli godzinę przybycia drużyny, yy, czas, w jakim drużyna udało, drużynie udało się złożyć te puzzle i potwierdzenie swoim podpisem. Wykonanie zadania.
Dzisiaj oczywiście jesteście w pełnym umundurowaniu. Co to za umundurowanie, powiedzmy wszystkim naszym widzom?
Oczywiście jesteśmy w mundurowaniu żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego, yy, która brała udział w boju o Kołobrzeg.
Czy to wy dzisiaj będziecie wchodzić do morza?
Tak, zgadza się, potwierdzam. Jestem jednym z trzech osób typowanych, wytypowanych, yy, które ma zaszczyt, dostąpiła zaszczytu udziału w zaślubinach. Powiem szczerze, że dla mnie, dla mnie nie będzie yy, problemem wejście. Większym problemem będzie ten dreszczyk emocji, który doświadczę, zanurzając biało-czerwoną flagę.
To taki pokłon, prawda, dla naszych żołnierzy.
Zgadza się, jest to wielki szacunek i oddanie hołdu żołnierzom, którzy tu walczyli i polegli. Staramy się kultywować tradycje i przedstawiać tą historię na żywo.
Mamy tutaj działon dwóch armat. E, tak się złożyło, że mamy jakby dwie armaty tego samego typu. Jedna jest wcześniejsza, druga późniejsza. Grupy przyjdą, mają za zadanie wycelować w cel przy jednej armacie przez e, przez wizjer, a druga po prostu musi po lufie ten cel znaleźć.
Umundurowanie widzimy. Jakie to umundurowanie pan na sobie dzisiaj prezentuje?
Jest to umundurowanie Armii Wojska Polskiego, e, która walczyła o Kołobrzeg, a więc pierwszej dywizji Tadeusza Kościuszki. E, Jest to podoficer, spodnie służę także w artylerii konnej, a więc spodnie do, do, na konika, bluza mundurowa, wzór czterdzieści trzy, koalicyjka, torba, na sobie czapka rogatywka z kuricą.
Czy uczestnicy mogą tu liczyć na waszą pomoc przy obsłudze tego sprzętu?
Znaczy tak, z założenia będziemy chcieli, żeby uczestnicy trochę sami no, pokombinowali. Yy, oczywiście też będziemy tutaj, aby, aby ich wspomóc, aby mogli to zadanie wykonać, jednak no, głównym celem jest też, żeby trochę tutaj yy, uczestników, yy, że tak powiem, uruchomić do, do tego, żeby mogli się z tym sprzętem sami zapoznać i, i, i żeby też jakoś się tam sprawdzili w boju, powiedzmy.
Rozumiem, że służycie też tutaj swoją wiedzą na temat umundurowania, sprzętu. Jakiekolwiek pytania się pojawią, może od mieszkańców przechodzących tutaj obok.
Tak, oczywiście. Jesteśmy tutaj przede wszystkim dla właśnie dla uczestników, dla mieszkańców. Jak tylko ktoś ma jakieś pytania, czy, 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 czy chciałby się czegoś więcej dowiedzieć na ten temat, to nie ma żadnego problemu. Dla Państwa tutaj jesteśmy, także, także zapraszamy.
A faktycznie podchodzą, interesują się, nie boją?
Nie, nie, nie boją się. Tutaj w Kołobrzegu są już chyba przyzwyczajeni też do naszej obecności, także zawsze bardzo jest pozytywny odzew i, i, i no widać, że, że, że sprawia to radość, że, że, że pojawiają się tutaj żołnierze w historycznych mundurach i, i też tą pamięć właśnie o, o, o tym, co się działo, e, tutaj upamiętniamy i, i pokazujemy też turystom czy, czy, czy mieszkańcom.
A propos munduru, jaki pan mundur na sobie ma?
Ja tutaj mam y, mundur sierżanta, y, właśnie płaszcz, pas, y, torba, tak zwana raportówka, wysokie buty, tutaj spodnie podobne jak, jak kolega, tak naprawdę no, to mundurowanie było bardzo w sumie już zróżnicowane później, też ten okres końca wojny taki no, specyficzny, że, że, że te żołnierze z różnym tak naprawdę bagażem doświadczeń i, i różnych dróg wojennych się w tym Kołobrzegu spotykali, więc też często na, na, na zdjęciach czy, czy w jakichś relacjach widać dużą różnorodność i też tutaj to widać na, na naszym przykładzie.